Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dziś nasza pierwsza Komunia Święta. Każdy z nas chce dobrze ten moment pamiętać. W kościele z nami rodzina droga. Będą obserwować, jak przyjmujemy ciało Boga. Jezu najsłodszy, Ojcze i Panie, dziś moje pierwsze z Tobą spotkanie. Przyjmij w ofierze me serce małe, by Cię kochało przez życie całe.
Skończyło się dziś me oczekiwanie i nadszedł czas na to niezwykłe spotkanie. Dlatego proszę Cię, księże proboszczu drogi, abyś wprowadził na świątynię progi, tam gdzie przy ołtarzu nasi święci, znakami serc naszych życiowych dróg.
Ale mama to świetnie.
Serdecznie witam i pozdrawiam wszystkich, a szczególnie Was, kochane dzieci, które pragniecie dzisiaj spotkać się po raz pierwszy z Panem Jezusem w Komunii Świętej. Zapraszam wszystkich do wspólnej modlitwy, abyśmy mogli godnie i owocnie uczestniczyć w tej pięknej i wzruszającej uroczystości. Niech to pokropienie wodą święconą przypomni wszystkim wielką godność przybranych dzieci Bożych. Panie Ojcze Święty, Twój Syn nas odkupił, a przez chrzest obdarzył nowym życiem z wody i Ducha Świętego. Wejrzyj na nas i spraw, abyśmy pokropieni tą wodą odnowili się na duchu i służyli Tobie z czystym sercem. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
W życiu każdego człowieka są dni, które pamięta się na całe życie. Do takich dni należy dzień pierwszej Komunii Świętej. W tej uroczystej chwili także rodzice udzielą swoim dzieciom błogosławieństwa. Rodzice, proszę powtarzać. Niech Bóg Cię otoczy opieką
Niech Bóg Cię otoczy opieką
i zawsze błogosławi.
i zawsze błogosławi.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Zapraszam serdecznie na ten najważniejszy moment do tej pory w naszym życiu, do naszej parafialnej świątyni.
Słońce wieczorem już poszło spać, w horyzont wtuliło się, a ja wciąż mam emocji z tobą, żyję dzisiejszym dniem. Ciemność powoli rozkłada koc, mnie nie opuszcza ta myśl. Dziś jest ten dzień, szczególny dzień, w którym Jezus przywita nas, właśnie nas. Komunii pierwszej czas, Jezus i ja, dla nas cały świat. Pierwszy raz Jezus i ja, zaśpiewajmy raz. Komunii pierwszej czas, Jezus i ja, dla nas cały świat. Pierwszy raz Jezus i ja, zaśpiewajmy raz. Poranną rosą obudził mnie, blaskiem zakończył swój sen. I czeka już, aż przyjdę ja, przywita szczególny dzień. Rozkołysany radością czas, komunia jakby we śnie. I przyszedł Pan, powiedział, że przez życie poprowadzi nas.
Właśnie raz. Komunii pierwszej czas, Jezus i ja, dla nas cały świat. Pierwszy raz, Jezus i ja, zaśpiewajmy wraz. Komunii pierwszej czas, Jezus i ja, dla nas cały świat. Pierwszy raz, Jezus i ja, zaśpiewajmy wraz.
Boży dla swoich dzieci.
Drogi księże proboszczu, Pan Jezus kochał dzieci. Powiedział do apostołów: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Wiedziały o tym matki i przynosiły do Niego swoje pociechy, a On je błogosławił. Dziś, drogi księże proboszczu, przyprowadzamy tutaj nasze dzieci, które przez chrzest zostały włączone do kościoła i parafii. W kolejnych latach rozwijaliśmy w ich sercach wiarę poprzez wspólne rozmowy o Bogu, udział w niedzielnej Eucharystii oraz w lekcjach religii, a przede wszystkim poprzez przykład chrześcijańskiego życia. W wypełnianiu obowiązków chrzcielnych pomagali nam rodzice chrzestni, którzy i dziś są tu z nami, ponieważ wiedzą, jak ważna jest modlitwa w chwili, kiedy nasze dzieci poprzez pierwsze spotkanie z Jezusem w Komunii Świętej rozpoczną nowy etap swego chrześcijańskiego życia.
Dziś wobec zgromadzonej tu wspólnoty prosimy Cię, księże proboszczu, abyś w czasie uroczystej mszy świętej udzielił naszym dzieciom pierwszej Komunii Świętej. Pragniemy, aby one dziś jak najczęściej spotykały się z Jezusem w Komunii Świętej. Obiecujemy wspierać je w umacnianiu ich wiary, aby kochały Pana Boga, bo wtedy będą szczęśliwe. Wszystkich zgromadzonych w tej świątyni prosimy o modlitwę w intencji naszych dzieci.
Maleńkie nasze serduszka, ale gorące, czekają na Pana Jezusa i szepczą cicho. Przyjdź, Panie Jezu, już gotowe dla Ciebie mamy mieszkanie. W tym wielkim i pięknym dniu prosimy Ciebie, drogi księże proboszczu i wszystkich obecnych w Kościele, o modlitwę za nas, abyśmy dochowali wierności Panu Bogu i wytrwali przy Nim do końca życia.
Życie.
Przynosimy kwiaty. Są one znakiem naszej czystości i wdzięczności za dar Eucharystii, w której Jezus przemienia nasze serca, wypełniając je swoją miłością. Przynosimy dar na rodzaj pierwszokomunijny, przeznaczony dla naszej świątyni. Jest nim stacja Drogi Krzyżowej. Niech upiększy naszą świątynię i pomoże naszej parafii w modlitwie. Przynosimy chlebki. Zostaną one pobłogosławione na znak chleba, którym Pan Jezus nakarmił lud słuchający Go wytrwale na pustkowiu. Chcemy dzielić się nim z bliskimi na znak naszej zgody i miłości. Przynosimy chleb i wino, które przemienione mocą Chrystusowego kapłaństwa staną się prawdziwym ciałem i krwią Pana Jezusa i będą nam udzielone w Komunii Świętej. Niech przyjmowanie tego chleba da nam moc przemiany naszego życia i wytrwałego podążania za Jezusem Chrystusem do nieba.
Ciało Chrystusa. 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 Ciało Chrystusa.
Tobie powierzam mą drogę, Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.